Arkadiusz Skrzypaszek, Maciej Czyżowicz i Dariusz Goździak, gwiazdy pięcioboju nowoczesnego i złoci medaliści Olimpiady w Barcelonie z 1992 roku. Jednocześnie absolwenci siódemki, która niezmiennie podtrzymuje sportowe tradycje. Ta ekipa to laureaci tegorocznego 44. już plebiscytu na najlepszego sportowca. Swój głos oddali wszyscy uczniowie zespołu szkół ogólnokształcących i sportowych, który ma pod swoimi skrzydłami podstawówkę, gimnazjum i liceum.
Myślę, że jest to bardzo dobry moment, aby cały czas reklamować, że poprzez zdrowy styl życia, sport, uprawianie jakiejkolwiek dyscypliny sportowej nie tylko rozwijamy swój umysł, ale tężyznę fizyczną.
Wśród zwycięzców liceum trzech lekkoatletów, snookerzysta, pływak, kolarz, piłkarz, szczypiornista i koszykarz. Takie momenty triumfu nie mają jednak nic wspólnego z prozą życia ucznia sportowca.
Wstaję rano, jak normalnie każdy uczeń. Idę do szkoły. Czasami się zdarza, że rano przed szkołą mam trening. Po szkole tradycyjnie 5 razy w tygodniu trening, weekend mecz i tak w kółko.
Trzeba też zacisnąć pasa i stosować się do wskazówek trenera, również dietetycznych, jak sportowiec roku, kickbokserka Kinga Szlachcic.
Nasza dieta opiera się na mięsie, mięsie wołowym, najlepiej, jeżeli jest to mięso wołowe. Oczywiście jakieś owoce, warzywa, tak po prostu uniwersalnie. Owoce, warzywa, woda, dużo wody.
W nagrodę za samodyscyplinę szansa na spełnienie marzeń, czyli zawodowstwo i życie jak autorytety z boiska.
Interesuje mnie bardzo Marcin Sroka.
Dlaczego?
Za jego walkę na boisku.
Młodym sportowcom gratulujemy i życzymy, żeby za 2 lata przyłożyli rękę do olimpijskich sukcesów w Brazylii.